Powitać, powitać. Dzisiaj wpadł mi na placyk Scenic trzeciej generacji. Już się uspokoi. O, teraz, bo miałem pasy niezapięte. Scenic trzeciej generacji. O kurna, rodzinna fura pełną gębą. Jeden z takich topowych wozów rodzinnych w Polsce. Trzecia generacja Polift to jest akurat. Ogólnie to te auta były tam, no, jakoś tam produkowane chyba między 2009 a jakimś tam 2016. Tutaj akurat mam 13 rocznik łamany na 14 rejestracja. No kurna, tu z zajebistym 1.2 TC. No 1.2 kurna ciągnie tego wielkiego woła. Także jest nieźle, aczkolwiek nie ma co narzekać, bo wracaliśmy nim na kołach. I kurna, no tam te 130, 3000 obrotów, no można po trasie jechać, no nie ma takiej tragedii, no spodziewałem się, że będzie gorszy kibel, nie? Mówię tak, kurwa, jak tym wracać, nie? Już mówię, a będzie piłowanie. No od razu mi się przypomniał Golf 6 1.6 MPI, którego prowadziłem po trasie i tam była piątka skrzynia. Ja myślałem, że dostanę zajoba. Jechałem na tej piątce, kurwa, 130 czy 140. To auto już miało 4000 obrotów, wył jak skurwysyn. O, nic wspaniałego. I tu miałem podobne wizje katastroficzne. Ale o dziwo ta skrzynia szóstka z tym 1.2, 115 koni. No jakoś to daje radę. No nie jest to jakiś szał, ale jak ktoś dla rodziny takie auto potrzebuje, to może mu się nadać. Konkurencja rynkowa, no to jakiś tam Citroen C4 Picasso, jakaś Toyota Corolla Verso, albo jak te nowsze się teraz kurwa nazywałem, to nie wiem. Jakiś Nissan Note to może trochę za mały. Czołg to znowu za bardzo suwowaty. No i ma to trochę konkurencji na rynku, no jakiś Peugeot tam 2008, 3008. Generalnie, no już z tych nowszych konstrukcji to są wszystko samochody. Generalnie sernik jest sernikiem, no. Bo tu generacja druga jak ktoś miał i tu trzecia, to to samo ten daszek, kurna, to wszystko. Tylko że ten wyświetlacz ciekłokrystaliczny jest trochę bardziej nowoczesny.
niż tam. No ale lata się zmieniają. Ogólnie fura robi niezłe wrażenie, tak w porównaniu z jak ktoś sobie jeździł renówkami starszymi, chciałby się przesiąść na nowszą, no to robi niezłe wrażenie. To samo, nie mam tego nigdzie, na mnie nagrywałem odnośnie Meganki trójki, a jak ktoś na przykład przesiada się z dwójki na trójkę, nie? No to jest różnica, te plastiki takie są, kurwa, mięciusie. Trochę skrzeczą tutaj te środkowe, nie? Ale generalnie jest całkiem spoko. Nie można powiedzieć. Mam wrażenie, że tam w Peugeocie trochę bardziej skrzypią te plastiki niż w Renówce. No ale to i tak są tanie samochody, tak? To są auta, to nie jest auto do lansu. Szczerze to się tak czuję tatuśkowato, prowadząc ten samochód o pojemności 1,2, czyli pojemności jak 1/3 normalnego samochodu. Ale no cóż, no takie czasy mamy. Tak nas zmusiły, że tak powiem, władze. Mamy coraz mniejsze silniki, coraz większe moce z tych silników. No i zapierdalamy tymi kosiarkami, no co, no co zrobić, no trzeba się przestawiać do tego. Ogólnie pozytywnie się zaskoczyłem, bo byłem mocno, mocno, mocno na nie, jak ten temat tam mi wypłynął z tym 1.2 silnikiem. A mówię, o kurna tego, jak to będzie jeździć, co to będzie jeździć. No ale tak negocjując, że tak powiem, warunki odkupu tego samochodu, doszliśmy do tak sympatycznej dla mnie ceny, że powiedziałem, no dobra, no skoczmy, jedźmy, zobaczmy to. Pojechaliśmy, auto się okazało naprawdę fajne. Ma tam chyba jeden czy dwa elementy malowane, z tego co pamiętam, także bez tragedii. I to nie jest jakieś tam tragicznie wymalowane. A do tego ma bardzo niski przebieg, bo tutaj jest w okolicach tam 120-125 tysięcy i tyle ten samochód ma, bo on jest kurwa nowy. Tak, nawet jak się nim jedzie, to ja czuję, że on jest, no, że on jest spoko, nie? Bo F31 też tam jest 13 rok, tak? Ale przebiegu ma dwa razy tyle. No i mimo, że to BMK, to trochę już widać, że więcej wyjeździła niż ten Sernik. Także no można było się tu przypiąć do tego tematu. Na pewno się na tym nie straci, na pewno się na tym zarobi. Ale tak wracając do Opinii mojej generalnie te sceniki spoko. Z elektroniką już nie mają tak problemów jak te wcześniejsze, nie ma się za bardzo czego bać. Diesle 1.5, no to można się było trochę tam z początka produkcji bać. Później to one były poprawiane i ogólnie te 1.5 DCI to nie są złe samochody, a kupi się je naprawdę za pół darmo. 1.6 DCI bardzo fajny silnik na łańcuchu, z tego co pamiętam. Dobry silniczek. 2.0 DCI w przedliftach też występowały, też super. To w ogóle rewelacja, bo to i nawet trochę pojedzie. Już, a co do benzyn, no to benzyny to były tam jakieś te 1.6 jeszcze stare, 16-zaworowe, które można było zagazować, one tam chwilę szły. Jak komuś nie zależy na osiągach, a chce tanio jeździć, to super opcja, bo to jest te 1.6 16 V renówkowski silnik. Polecam, nie jest zły. No i później wszystkie te kurwa wymysły, TCE, 1.2 TCE, 1.3 TCE, 1.4 TCE. No i co? No i to są wszystko silniki, kurwa. No dziadek mi zaraz zahaczy scenika, będzie bulił z ubezpieczenia, no ale no tak to jest. No co, no niezłe są te silniki, miały tam jakieś swoje, kurwa, tam ten 1.4 czy tam 1.3, tam gdzieś głowice siadały, coś tam. No i te rozrządy, te rozrządy na łańcuchach, ale to jest już standard, no to już, kurna, no to już chyba nie muszę tego mówić, tak? Bo to w każdych tych nowszych, małych benzynach macie upierdolone te łańcuchy jak od roweru i one się wyciągają, strzelają, hałasują, rumoczą, rąburaczą i tak dalej. Tu akurat mi się trafiło niby po wymianie rozrządu auto, więc no jeżdżę sobie tym wozem, więc nie ma tragedii. Także generalnie no nie ma jakichś... Też te jeden, te CE silniki, one o tyle fajne, że one tak nie miały apetytu na olej. Znaczy miały, bo to kurwa wszystkie lubiły jeść olej, te małe, to już mówiłem chyba przy 5008, że wszystkie te małe benzynowe silniki w tych nowszych samochodach z turbinami, one lubią jeść olej, one kurwa go kochają, no, one go lubią, ale w 1.2, 1.3, 1.4 TCE no lubią go może trochę mniej, nie ma takich chorych tych poborów, jak tam się zdarza w TSI czy w THP, że to są pobory kurwa w litrach, że można z bańką latać w koło samochodu. Tutaj pewnie coś tam Podczas normalnej eksploatacji pewnie tam trzeba sobie kontrolować, może z jakieś 2-3 setki dolać. Ale nie ma tragedii, to są wszystko normalne pobory w tych silnikach, nie ma tragedii. Więc tu mogę polecić. Co do właściwości użytkowych, no to Scenic, jak każdy van, siedzi się wysoko, silnik upchnięty pod deskę, do roboty ciężki, ale tak to, no to ta przestrzeń miejsca w miarę jest, fotele w miarę wygodne są, aczkolwiek no to są wszystko takie fotele dla aut użytkowych, tak? Także takie trochę taborety. No ale no to jest wszędzie, to co nie kupicie, to tak będzie i to trzeba po prostu zaakceptować i tyle. Nic nie ma co się tutaj czepiać do tego. Mam takie ogólne wrażenie, że chyba troszeczkę Renówka z tych lat 2010, 13, 14, jak teraz tego Peugeota też miałem, troszeczkę może lepiej wykonana, mimo że Peugeot bogatszy w odbiorze, więcej tych chromów, chujów, mujów, świecidełek, ale Renówka lepiej może taka spasowana, wydaje mi się taka cichsza i bardziej zwarta od Peugeota. Nie wiem, jakoś tak teraz jak sobie przypominam 5008, co też nie, Jezus, 508, bo 5008 miałem ostatnio, a wcześniej miałem 508, no to on był dobrze spasowany, całkiem fajnie, aczkolwiek też nie tak rewelacyjnie. No ale to 508 to jednak jest modelowo trochę wyższy model niż 5008 i niż Scenic, chociaż to <laughs> kurwa w sumie ciężko jest zobaczyć, znaczy czy ocenić, bo to te modele to sedany, to vany, to chuje, to muje u tych Francuzów, to jest wszystko tak pokręcone, ale ogólnie auta fajne i wcale nie gorsze jak niemieckie. Bo powiem szczerze, że jakbym miał jeździć tym nowym Touranem jakimś 1.4 TSI, powiedzmy z 12 roku, czy takim Scenikiem, to nie wiem, kurna, czy by mi się lepiej tym Scenikiem nie jeździło. No nie wiem, Tourana tego nowego nie miałem jeszcze, może się coś trafi, to wtedy coś tam nagram, porównam. Ale jak siedziałem, bo siedziałem w takim Touranie, gdzieś tam na warsztacie będąc u kogoś, no to nie, jakoś mnie to nie poniosło, nie? Jakoś tak było, kurwa, bym powiedział. No ale no, są gusta i guściki. Także ogólnie w skrócie można powiedzieć, że Scenic trójka zaskakuje troszeczkę wykonaniem na plus. Silniki ma nie najgorsze i diesle, i benzyny. Można kupić, ceny ma dosyć atrakcyjne, więc warto sobie, nie ma co go od razu skreślać z góry, bo nie jest zły. No nic tu was nie powinno tak zaskoczyć negatywnie w tym samochodzie, nie powinien się pierdolić, nie powinien rdzewieć, nie powinien mieć żadnych takich no upierdliwości, jak potrafią mieć na przykład, co ostatnio omawiałem, Peugeota 5008 1.6 THP, gdzie tam, no jak bierzecie benzynę w Peugeocie, no to on będzie miał jedną upierdliwość, no będziecie musieli sobie na plecy założyć plecak z olejem i wkoło niego biegać, tak, i dolewać. Peugeot już został sprzedany do tam zaznajomionych kolegów po fachu, no i oni sobie go tam będą robić. I tyle, no także Sceniczek spoko, dobierzcie tylko moc pod siebie, będzie gitarka, no nie będziecie narzekać. I to tak w sumie chyba tyle mogę powiedzieć o tym wozie, więc na razie.